Ewangelia Świętego Jana, rozdział jedenasty. W tym rozdziale czytamy historię o śmierci i zmartwychwstanie Łazarza. Jest to historia o życiu, moc Jezusa nad śmiercią. Jest to bardzo zachęcająca historia. Chciałbym poświęcić dwa tygodnie na ten rozdział. Dzisiaj czytamy tylko pierwsze szesnaście wersety. Kiedy czytamy Biblię, musimy jednocześnie pamiętać, że to są słowy napisane przez ludzki autor i jednocześnie ten autor był prowadzony przez Ducha Świętego. Czytając pierwsze szesnaście wersetów tego rozdziału, Bóg mówi do nas. Bóg mówi o własna chwała, miłość i śmierć. Nie tylko mówi o tych trzech tematach, ale pokazuje, jak te trzy tematy są związane. To są trzy wielkie tematy. Chwała, miłość, śmierć. Więc jak ja czytam ten fragment, proszę zwrócić uwagę na te trzy słowy, słowa. Chwała, miłość i śmierć Łazarza. Zachorował niejaki Łazarz z Betanii, miasteczka Marii i Marty, jej siostry. Była to ta Maria, która namaściła Pana maścią i otarła nogi włosami swymi. I jej, jej to brat chorował. Posłały więc siostry do niego, mówiąc: Panie, oto choruje ten, którego miłujesz. Usłyszawszy to, Jezus rzekł: ta choroba nie jest na śmierć, lecz na chwałę Bożą, aby Syn Boży był przez nią uwielbiony. A Jezus miłował Martę i jej siostrę i Łazarza. A gdy usłyszał, że choruje, został jeszcze dwa dni na miejscu, gdzie przebywał. Potem rzekł do uczniów swoich: pójdźmy znowu do ziemi judzkiej. Rzekli do niego uczniowie: Mistrzu, dopiero co chcieli cię Żydzi ukamienować i znowu chcesz tam iść? Odpowiedział Jezus: czy dzień nie ma dwunastu godzin? Jeśli kto chodzi w dnie, nie potknie się, bo widzi światło tego świata. Jeśli zaś kto chodzi w nocy, potknie się, bo nie ma w sobie światła. To powiedział, a potem rzekł do nich: Łazarz, nasz przyjaciel, zasnął, ale idę zbudzić go ze snu. Wtedy rzekli uczniowie do niego: Panie, jeśli zasnął, zdrów będzie. Jezus mówił o jego śmierci. Oni zaś myśleli, że mówił o zwykłym śnie. Wtedy to rzekli im Jezus wyraźnie: Łazarz umarł. I raduję się, że tam nie byłem, ze względu na was, bo uwierzycie. Lecz pójdźmy do niego. Wtedy rzekł Tomasz, zwany bliźniakiem, do współuczniów: pójdźmy i my, abyśmy razem z nim pomarli.
Musimy rozumieć pewne rzeczy o geografii w Izraelu, aby dobrze rozumieć tej historii. W ostatnich kilka wersetów dziesiątego rozdziału czytaliśmy, że Jezus był w Jerozolimie i nauczał, że jest równym Bogu. Z tego powodu ludzie w Jerozolimie starali się go ukamienować. I Jezus cudownie uszedł. Wychodził z miasta w kierunek północny-wschód i bywał na miejscu, gdzie Jan Chrzciciel chrzcił. Jest to po drugiej stronie rzeki, około czterdzieści kilometrów od Jeruzalemu. Potrzebny jest jeden dzień, aby iść na piechoty od tego miejsca do Jeruzalemu. Maria, Marta i Łazarz mieszkali w Betanii, który jest tuż obok Jeruzalemu, tylko pięć kilometrów od centrum miasta. Aby iść do Betanii, blisko Jeruzalem, mógłby być bardzo niebezpieczny dla Jezusa. Uczniowie Jego myśleli, że jeżeli Jezus pójdzie do Łazarza, to Jezus będzie zabity. Uczniowie chcą zostać na pustyni, ponieważ czują się tam bardziej bezpieczni. Na pewno Maria i Marta dobrze rozumiały, że faryzeusze i uczeni w piśmie, którzy rządzili w Jeruzalem, nienawidzili Jezusa i chcieli Go zabić. Na pewno wiedziały, że jest to ryzykowne dla Jezusa, aby przyjść do nich. Jednak one informują Jezusa o chorobie Łazarza, sugerując, żeby on przyszedł. Myślę, że to pokazuje bliska relacja, którą ta rodzina miała z Jezusem. Z ludzkiego punktu widzenia Jezus w tej chwili ma własne problemy. Najbardziej potężni liderzy kraju chcą go zamordować. Musiał już kilka razy cudownie uciekać od nich. Jednak one myślą, że Jezus tak bardzo ich kocha, że byłby gotów ryzykować własne życie, aby uzdrowić Łazarza. Maria, Marta i Łazarz kochają Jezusa i wiedzą, że Jezus ich kocha. Mają oni takie bliskie relacje z Jezusem, że śmielą się, aby sugerować, żeby Jezus ryzykował własne życie, aby ratować życie Łazarza. Apostoł Jan jeszcze dwoma sposobami opisuje relację między Jezusem i tą rodziną. W wersecie drugim Jan pisze, a była to ta Maria, która namaściła Pana maścią i otarła noga, nogi włosami swymi. Będziemy czytać o tej wydarzeniu dopiero w rozdziale dwunastym. Ale Jan pisze o tym tutaj, abyśmy rozumieli coś o miłości Marii wobec Jezusa.
W wersecie piątym Jan pisze, a Jezus miłował Martę i jej siostrę i Łazarza. Czyli Jan opisuje obu strony. Oni kochali Jezusa i Jezus ich kochał. Ich bliski przyjaciel umie czynić cudy. Wiele razy uzdrowił ludzi, którzy nawet nie znał. Jest to sensowne, aby rozumieć, że będzie uzdrowić jeden z jego najbliższych przyjacieli. To oni wyślą mu informacji o, chor- o chorobie Łazarza, a usłyszawszy, Jezus rzekł, ta choroba nie jest na śmierć. To mówi, nie jest na śmierć w sensie, że on wie, że Łazarz będzie jeszcze żył wiele lat. Nie jest na śmierć, lecz na chwałę Bożą, aby Syn Boży był przez nią uwielbiony. To brzmi bardzo podobnie do tego, co czytaliśmy w rozdziale dziewiątym o człowieku, który urodził się ślepy. W rozdziale dziewiątym czytaliśmy, odpowiedział Jezus, ani on nie grzeszył, ani rodzice jego, lecz aby się na nim objawiły dzieła Boże. Wszechmocny Bóg używa cierpienie, choroby, nawet w tym rozdziale śmierć, ku dobremu. Konkretnie jego dobry cel jest, żeby Bóg był chwalony. Rezultat cierpienia ślepego był to, że ludzie obejrzeli moc i chwałę Jezusa, kiedy Jezus mu uzdrowił. Także Jezus był uwielbiony w życiu ślepego, ponieważ on uwierzył i oddał Jezusowi pokłon. Teraz w tym rozdziale przez cierpienie Łazarza ludzie będą obserwować moc i majestat Jezusa. Ta choroba i śmierć jest na chwałę Bożą, aby Syn Boży był przez nią uwielbiony. Kiedy mówimy, że Bóg jest dobrym Bogiem, który zawsze czyni dobre rzeczy, musimy rozumieć, co jest dobry. Mam nadzieję, że dzięki ten fragment będziemy lepiej rozumieć, jakie rzeczy są dobre dla nas. Jest coś w wersetach pięć, sześć i siedem, które może całkowicie zmienić twoje życie. W wersecie pięć jest napisane, że Jezus kocha Marię, Marta i Łazarz. W wersecie siedem jest napisane, że Jezus podejmował decyzję, aby iść do Łazarza. To jest łatwo rozumieć. Ale werset szósty wyjaśni co innego. Od czasu, kiedy Jezus dostał informację, do czasu, kiedy ruszał na drodze, to Jezus czekał dwa dni.
Jezus, który mógł wyeliminować cierpienie Łazarza, który mógł wyeliminować strach i smutek Marii i Marty. Wszechmocny Jezus dostał wiadomość o poważna choroba Łazarza i nie ruszał przez dwa dni. My wiemy końca historii. My wiemy, że Jezus będzie cudownie obudzić Łazarza z martwych. Ale przez minutę wyobraź sytuację Łazarza, kiedy nie wiedział końca historii. Wyobraź cierpienie Łazarza. To nie jest stary, słaby mężczyzna, lecz jest to młody człowiek. I śmierć jest okropny. Nie zawsze szybki przyjdzie. On nie umarł w szpitalu pod wpływem mocnej narkotyki, wygodnie i cicho. Wyobraź sobie sytuację Marii i Marty. One wiedzą, że Jezus jest czterdzieści kilometrów od nich. Wiedzą, że posłaniec, posłaniec może tam trafić w ciągu jednego dnia i na drugi dzień Jezus może być w Betanii. Ale na drugi dzień go nie ma. Na trzeci dzień go nie ma. Może ich smutek zaczyna zmienić w co innego. Dopiero późno czwartego dnia Jezus przyszedł. Czy to jest miłość? Jezus pozwolił na śmierć Łazarza. Jezus nie szedł szybko, aby jak najwcześniej łagodzić smutek Marii i Marty. Czemu apostoł Jan nazywa to miłość? My raczej nie nazywamy takie zachowanie miłość. Ten fragment może zmienić, jak rozumiemy prawdziwą miłość. Muszę zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz. Słowo, które łączy wersety pięć i sześć, jeszcze bardziej podkreśli ten punkt. Pierwsze słowo w szóstym wersecie, który jest tłumaczony a, jest po grecku un, który może być po polsku tłumaczony dlatego, przeto. Po grecku wersety piąty i szósty są połączone w taki sposób. Jezus miłował Martę i jej siostrę i Łazarza, dlatego, gdy usłyszał, że choruje, został jeszcze dwa dni na miejscu, gdzie przebywał. Z powodu miłości do nich Jezus został, gdzie przebywał. Z powodu miłości do nich Jezus pozwolił na ich cierpienie.
Jezus ich kocha. Dlatego pragnie, żeby Bóg był chwalony w ich życiu. Pragnie, żeby oni oddawali Bogu cześć. Jezus doskonale wie, że ta choroba powoduje śmierć Łazarza. Wie, że kiedy przyjdzie do Betanii, to Łazarz będzie w grobu już cztery dni. Ciało Łazarza już zaczynało rozkładać się. Jezus wie, że będzie czynił cud, że Boży chwała, Boży majestat będzie objawiony. To jest prawdziwa miłość, ponieważ Jego pragnienie dla nich jest to, żeby Bóg był w nich chwalony, żeby oni oddawali Bogu cześć. Chociaż Maria, Marta i Łazarz już widzieli moc Jezusa, już znali coś o Bożej chwale, to po tej wydarzenie będą oni jeszcze bardziej zachwyceni Jezusem, Jego chwały i majestat. Jest to miłość Jezusa wobec ich rodziny. Jest napisane, że Jezus radował się, że tam nie był ze względu na uczniów swoich. Jezus raduje się, że będą oni mieli okazję, aby obejrzeć Boże chwała. Jezus kocha wszystkie swoje dzieci. Dlatego tak działa w naszym życiu. Jezus działa tak, żeby Bóg był jeszcze bardziej chwalony przez nas. Nie jest to tak, że Jezus chce, żebyśmy mieli trudności, smutek, cierpienie i tym podobne. Ale On wie, że często przez pewne trudności my będziemy bardziej doświadczyć Bożej chwała. Jakub pisał: poczytujcie to sobie za najwyższą radość, bracia moi, gdy rozmaite próby przechodzicie, wiedząc, że doświadczenie wiary waszej sprawia wytrwałość. Wytrwałość zaś niech prowadzi do dzieła doskonałego, abyście byli doskonali, nienaganni, nie mający żadnych braków. Z powodu miłości Jezusa do nas, my pochodzimy przez rozmaite próby. Jezus nas kocha i chce, żeby Bóg był chwalony w naszym życiu. Czytamy dalej. W wersetach dziewiątym i dziesiątym Jezus naucza, że lepiej jest, aby być w niebezpiecznej sytuacji w posłuszeństwie do Boga, niż wybierać bezpieczność kosztem posłuszeństwa. Czytam od wersetu ósmego.
Rzekli do niego uczniowie: Mistrzu, dopiero co chcieli cię Żydzi ukamienować i znowu chcesz tam iść? Odpowiedział Jezus: Czy dzień nie ma dwunastu godzin? Jeśli kto chodzi w dnie, nie potknie się, bo widzi światło tego świata. Jeśli zaś kto chodzi w nocy, potknie się, bo nie ma w sobie światła. Czytaliśmy podobne słowa Jezusa w rozdziale dziewiątym. Czytam z dziewiątego rozdziału. Musimy wykonywać dzieła tego, który mnie posłał, póki dzień jest. Nadchodzi noc, gdy nikt nie będzie mógł działać. W rozdziale dziewiątym Jezus mówi o tym, że ma ograniczony czas, aby czynić wszystkie te czyny, które Jego Ojciec mu, mu kazał czynić. Jezus musiał czynić konkretne cudy, które byli znakami, że jest On obiecanym Mesjaszem. Jezus wie, że jest to wola swego Ojca, aby iść do Betanii i czynić pewny cud. Obojętnie, czy jest to bezpieczne, czy niebezpieczne. Jezus zawsze postępował zgodnie z wolą Ojca. Posłuszeństwo do Ojca był czasami niebezpieczny, czasami samotny, czasami bardzo bolesny. Jezus powiedział, że On będzie iść do Betanii, a uczniowie myśleli, że On zginie i może oni też zginą. Oczywiście Jezus poznał szczegóły woli Ojca, które zwykłe ludzie nie znają. Jednak my znamy to, co Bóg nam objawił. I Bóg objawił wiele rzeczy, które oczekuje od nas. I czasami my czujemy, że posłuszeństwo będzie dużo kosztować. Czasa-, czasami, że posłuszeństwo będzie niebezpieczne czy niewygodne. Może czasami myślimy, że znamy lepiej niż Boga. Czujemy, że lepiej będzie w takim wyjątkowym przypadku łamać Boże przykazanie. Jednak musimy czynić to, co Jezus czynił. Jezus był posłuszny swemu Ojcu i posłuszeństwo powodował niebezpieczeństwo, samotność, cierpienie i śmierć na krzyżu. A teraz my patrzymy na całą historię i widzimy, że posłuszeństwo do Ojca było najlepsza droga. Jezus mówi ostre słowy o człowieku, który wybiera nieposłuszeństwo. Jeśli zaś kto chodzi w nocy, potknie się, bo nie ma w sobie światła.
Ostatecznie chciałbym zwrócić uwagę na tak zwanym niewierny Tomasz. Tomasz jest jeden z dwunastu uczniów, o którym niewiele jest napisane w Biblii. Najbardziej znany historii o nim jest następujący. Tomasz, jeden z dwunastu, zwany bliźniakiem, nie był z nimi, gdy przyszedł Jezus. Powiedzieli mu wtedy inni uczniowie, widzieliśmy Pana. On zaś im rzekł, jeśli nie ujrzę na rękach jego, zna- jego znaku gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej w bok jego, nie uwierzę. Po ośmiu dniach znowu byli w domu uczniowie jego i Tomasz z nimi, i przyszedł Jezus, gdy drzwi były zamknięte, i stanął pośród nich i rzekł, pokój wam. Potem rzekł do Tomasza, daj tu palec swój i oglądaj ręce moje. Daj tu rękę swoją i włóż w bok mój. Nie bądź bez wiary, lecz wierz. Ta historia o Tomaszu jest bardziej znana. Jego słowa z tego rozdziału chyba mniej znane. Uczniowie nie chcieli iść w kierunku Jeruzalem. Jezus powiedział, że będzie szedł. Teraz czytam werset szesnasty. Wtedy rzekł Tomasz, zwany bliźniakiem, do współuczniów, pójdźmy i my, abyśmy razem z nim pomarli. Tomasz będzie iść z Jezusem. Obojętnie, co to mu kosztuje. Będzie szedł w światłości, w woli Ojca. Jest to w pewnym sensie ryzykowne. Jezus znał przyszłość. Wiedział, że nie umrze w Betanii. Ale Tomasz, tak jak my, nie wiedział, co będzie jutro. Myślał, że jeżeli pójdzie z Jezusem w kierunku Jeruzalemu, że zginie. Posłuszeństwo nie kosztowało mu tak dużo, jak wyobraził. Jednak nie ma takiej obietnicy, że kiedy jesteśmy posłuszni Bogu, że będziemy chronieni od porażki. Daniel w Starym Testamencie był posłuszny Bogu i modlił się, kiedy to był nielegalny. I Bóg cudownie ratował mu od lwów. Szczepan w Nowym Testamencie głosił dobre nowiny o Jezusie, a Żydzi go ukamienowali. Piotr głosił Ewangelię i był ukrzyżowany do góry nogami. Musimy ryzykować wszystko i być posłuszny Bogu w małych sprawach i w większych sprawach. Nie potrzebujemy przekonania, że zwyciężamy, że wyjdziemy z walki żyjąc. Lecz aby umrzeć w walce, jest zwycięstwo.
Idziemy za Jezusem aż do śmierci. Nie uciekaj z walki. Bierzmy przykład z Tomaszu. Spełniamy wolę Ojca, obojętnie co to nam kosztuje. Jezus nas kocha i działa w naszym życiu tak, jak działał w życiu Marii, Marty, Łazarza i uczniów swoich. Wszechmocny, mądry Jezus używa nawet trudności, aby nas błogosławić z powodu Jego miłości wobec nas. Powstaniemy, aby modlić się. Dziękujemy Jezusa za Jego miłość i troskę wobec nas. Prosimy Mu o wiarę, aby być Mu posłuszny, nawet kiedy po ludzku to wygląda bardzo ryzykowny.